Widziała Pani premierę tego spektaklu?
Tak, byłam w Cieszynie na premierze.
Jak Pani po czasie odbiera ten spektakl? Jakie emocje Pani towarzyszą podczas oglądania do kolejnej adaptacji?
No, y, muszę powiedzieć, że jest to jedna z moich ulubionych adaptacji. Ona bardzo odbiega od y, oryginalnego tekstu. Właściwie wszystko jest zmienione, a jednocześnie y, y, taki, y, taka ramowa y, historia pozostaje y, ta sama. To jest dla mnie zawsze wielka radość, kiedy widzę, jak tekst żyje w rękach innych twórców, że to się staje ich y, historią. No, y, chyba tego sobie życzą wszyscy pisarze, żeby ich opowieść inspirowała kolejne osoby, żeby dawała też jakąś radość twórczą. Ja uwielbiam te lalki z Cieszyna. Naprawdę są przepiękne, bardzo pomysłowe, prościusieńkie. No i wielki ukłon dla artystów, którzy wymyślili taką świetną scenografię. Zapamiętałam, bo to było chyba trzy lata temu, kiedy widziałam premierę, więc zapamiętałam troszeczkę inaczej, a może przedstawienie odrobinkę ewoluowało. Zapewne po iluś tam zagraniach ono się robi no jakby coraz lepsze do, i dojrzalsze. I takie były moje odczucia dzisiaj. Podobało mi się jeszcze bardziej niż za pierwszym razem.
Co jest, jak Pani myśli, taką, takim elementem, który przyciąga teatr do tego, żeby wystawiać ten tekst, poza tym, że jest to tekst, jest to lektura szkolna?
No właśnie myślę, że historie są dosyć pojemne. Jest ich w pierwszym tomie, bo w sumie napisałam sześć tomów już skarpetkowych historii, ja piszę siódmy, więc, ale mówimy o tej pierwszej części, najprostszej można powiedzieć. To jednak te historie wydają się dosyć pojemne i właściwie to jest wachlarz najrozmaitszych tematów, które można poruszyć, więc też wybory tych historii, bo nie każdy, nie każdy reżyser przedstawia dziesięć, są różne w zależności od tego, co najmocniej pociągnie danego reżysera. No tutaj w tym cieszyńskim przedstawieniu to było celowo zrobione przedstawienie dla młodszych dzieci, więc i historie zostały uproszczone i yy, Napełniony takimi podstawowymi bardzo treściami. No właśnie jest to dowód na to, co mówię, że one są dosyć pojemne i można różne historie poprzez moją książkę opowiedzieć.
Te kolejne części są przeznaczone dla dzieci w jakim wieku?
Ja pisząc kolejne tomy Skarpetek założyłam, że mój czytelnik będzie rósł razem z tą książką. I dokładnie tak było, że pierwsza książka, to była w ogóle moja pierwsza książka. Ja teraz mam na koncie po dziesięciu latach około dziewięćdziesięciu książek, więc szybko poszło. Ale pierwsza książka była taka najprostsza. Potem druga, pomyślałam sobie, że dzieciaki są o rok starsze, więc należy im się taki solidniejszy kęs lektury. Więc opowiadań było nie dziesięć, a trzynaście i nieco dłuższe. No to w kolejnym roku pomyślałam, okej, oni już naprawdę nieźle czytają, dajmy im powieść przygodową i to była Banda Czarnej Troty, zresztą wystawiona teraz przez Teatr Pinokio w Łodzi. Fantastyczny spektakl. Yy, strasznie się dobrze bawiłam. Yy, potem, potem yy, w kolejnym roku to był kryminał, taka poważniejsza yy, dla nieco starszych czytelników yy, już yy, propozycja. I dalej dla zupełnie dużych dzieci, takich trzecia, czwarta, może nawet i piąta klasa, były dwa tomy sekretnej historii Lutz Skarpetek, yy, gdzie już trzeba yy, mieć za sobą sporo lektur, bo to są historie skarpetkowe, które odnoszą się do konkretnych wydarzeń historycznych, do namalowania Giocondy, czy do bitwy pod Grunwaldem, albo do historii o królu Arturze i mieczu wciśniętym w kamień. Więc założyłam, że to będą już troszkę starsze dzieci i dlatego te opowiadania są nieco poważniejsze. Teraz, pisząc siódmy tom, będę jednak chciała y, odrobinę się cofnąć i znowu przygotować książkę dla odrobinę młodszych dzieci, bo wydaje mi się, że do, do, dotarłam już do kresu tego tematu. Już dalej to są y, młodzi dorośli, no już im o skarpetkach się nie pisze, więc y, wrócę troszeczkę dla młodszej publiczności. Chcę ten siódmy kosmiczny tom, bo to będą skarpety w kosmosie, y, przeznaczyć.
Choć z drugiej strony skarpetki są tym elementem, który ubioru, który jest bardzo często kupowany z różnych okazji.
A to prawda, tak.
W muzeach mają przecież nawiązania do sztuki, no więc tak naprawdę cały czas obracamy się w tym świecie skarpetkowym.
Tak, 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 jak najbardziej. Skarpetkowym, no właśnie. I być może to jest y, tajemnica powodzenia tej książki, że jest to temat z jednej strony banalny i oswojony i bliski, a z drugiej strony y, taki, który się nigdy nie starzeje, bo przecież każdy gubi skarpetki.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.